Orzysz na Mazurach, za sprawą pobliskiego poligonu i stacjonujących tu i w okolicach polskich i sojuszniczych żołnierzy, zwany wojskową stolicą Polski. W Muzeum Wojska, Wojskowości i Ziemi Orzyskiej na zwiedzających czeka niezwykły artefakt. Destrukt niemieckiego granatnika Panzerfaust Klein trzydzieści M przez niemieckich żołnierzy zwanego pieszczotliwie Gretchen. Panzerfaust w dosłownym tłumaczeniu oznacza pancerną pięść. Broń charakteryzowała się niewielką masą, ale również niewielką donośnością trzydziestu metrów. Powstała pod koniec tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku na życzenie Wehrmachtu, który domagał się opracowania dla piechoty nowej, skutecznej, poręcznej i prostej w obsłudze broni do walki z czołgami. Broń składała się z otwartej na obu końcach stalowej rury umożliwiającej ujście gazów prochowych i wyeliminowanie odrzutu, prostego mechanizmu spustowego, czarnoprochowego ładunku miotającego oraz głowicy bojowej z ładunkiem kumulacyjnym. Głowica po uderzeniu w cel i detonacji wytwarzała strumień stopionego metalu przebijającego pancerz. Granatnik był śmiertelnym zagrożeniem dla załóg alianckich czołgów. Nie był jednak cudowną bronią, jak przedstawiała go niemiecka propaganda. Niewielki zasięg sprawiał, że walka z czołgami przy użyciu tej broni była bardzo trudna i wymagała ogromnej odwagi. Do końca drugiej wojny światowej powstało ponad półtora miliona egzemplarzy Panzerfausta Klein. Był to pierwszy model z serii słynnych niemieckich jednorazowych granatników przeciwpancernych opracowanych podczas drugiej wojny światowej. Dużo bardziej rozpowszechnione były późniejsze wersje Panzerfausta, które miały nie tylko większą głowicę, ale również większą donośność.